Tym razem wycieczka na Litwę, do Wilna. Auto z litewskiego rodzimego rynku. Sprzedawał drugi właściciel. Serwisowane cały czas w serwisie Nissana. Przebieg 99 500. Auto zadbane. Ta strona tutaj tylne nadkole miało jakąś kolizję. Często spotykamy w Nissanach Juki właśnie w tym miejscu szkody. Nie wiem, na czym to polega, ale dosyć często. Samochód ładnie się prezentuje, jazda próbna fajnie wypadła, nic się nie dzieje. Skrzynia ładnie pracuje, biegi zmienia. Tak wygląda auto w środku. Stan naprawdę bardzo przyjemny, zadbane auto. Dostaliśmy komplet dokumentów. Wszystko, co potrzeba.